Siema, z tej strony i to was w kolejnym filmie mamy Clash of Clans i dzisiaj zbieramy 1000 gemów, słuchajcie, żeby kupić sobie oczywiście tutaj czwartego tutaj gościa do robienia roboty, więc no może nam się uda zebrać. Nie wiem, widzimy się za jakieś pół godziny. Może pierwszy zagram sobie rundę, a potem. A. Co jest? Wszędzie tam są mury. Ale uzbrojenie dobre. Tylko pytanie, czy ja chcę atakować to. O Jezu, ale armaty. Nie. Chyba za dobre uzbrojenie. Albo dobra, dobra, dobra. Lecimy. Proszę, proszę. Wygramy to. Trochę dziwne jest to uzbrojenie, ale myślę, że no jak trudno, najwyżej przegramy. Ej, rzeczywiście, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. Co to jest te takie kryształowe? O nie. I to była pułapka, no nie, no po co ja tu szedłem? To już jest przegrana z automatu. Battle ends in 2 minutes 35 sekund, no nie sądzę. Szybciej się skończy. 7 damage, o Jezu. A mury trzeba zniszczyć? Nie trzeba chyba, no co git, co git, co git. Dobra, ej, leczarki jakoś utrzymują. Tylko że no. Leczarki nie mogą atakować, więc pewnie jak go zabiją, to już jest koniec. Mega. No to fajnie. No, koniec. Zero. Defeat. O Jezu, total damage 11%. Co to ma być? Jest kolejny dzień i kolejny piękny dzień. I patrzcie, ile mam gemów. No, jakoś farmiłem to około godziny. Też bardzo dużo tam tych eliksirów. Jest, zespełniło się więcej tych trunków i mushroomów. Jakiś dobry drop. Uwaga. Ja nic. Nic. 5 gemów z mushrooma, let's go. 20 gemów jeszcze tylko, nie? Dobra, jeszcze tego Bruce'a remownijmy. I w sumie chodźmy na Thunderka jednak. Clock Tower. Weźmy sobie free boost. O, 7 gemów, to w sensie 87 mamy. Growa remownijmy. Patrzcie, jak w ogóle ten gościu szybko ten grow nie wiem. Two gems, no to słabo, ale 11 jeszcze tylko. Jest! Jeszcze tylko 7, jeszcze tylko 7. Big Tree. No i zobaczymy co. No. Nie opłaca się. Jeszcze taki trunk, proszę, daj gemy. Nic. A tree? 5 gemów, 2 gemy tylko. Jakby to. Może coś jeszcze tam będzie. Bo nie ma nic za eliksiru. Gem box, dobra. I tree. Jeszcze trunk. Dobra, coś z tego na pewno wyleci. Z Gameboxa powinien, no coś wylecieć. Uwaga, i czy trunk się da rady? Uwaga. Nie, 3 expa, a z tree?
Dobrze, dobrze. Mamy 1001 gemów. Wchodzimy sobie oczywiście do shop. Rescues. I tutaj Builder Hut. Będziemy mieli czterech gości do robienia. Nie mogę się tego doczekać. Może tak koło siebie tutaj postawmy sobie. I 3, 2, 1, bam. Proszę, 4 na 4. I to jeszcze 26 gemów mamy. Co? O! Okej, dobra, dobra. Nie było sprawy. Town Hall. Trzeba będzie kiedyś upgrade'ować. Ja myślę, że trzeba mury upgrade'ować, nie? Mega było fajnie. No i mamy czterech tutaj budowniczych. I co? Siema, do następnego!